Pokój, dobro, dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, więc spotykamy się na naszym wieczornym spotkaniu ze Słowem, Słowem na dobranoc. Tak, dzisiaj niedziela, więc myślę, że dobrze przeżyliście ten dzień i może jakieś rodzinne spotkania, na pewno jakiś spacer, mam nadzieję, że też odpoczęliście, no bo, no bo niedziela jest nam dana jako, jako ten dzień, który poświęcamy Panu Bogu w szczególności. Stąd Eucharystia, stąd może więcej, więcej takiej lektury duchowej, ale poświęcamy ten czas, ten czas również drugiemu człowiekowi, ale i dla siebie też troszeczkę czasu trzeba poświęcić, jakąś chwilę znaleźć. Tak, słuchajcie, bo dotychczas mówiliśmy i wczoraj, i przedwczoraj o takim wzajemnym zatroskaniu o siebie. Mamy sobie nawzajem pomagać, jak mówiłem w piątek, żeby, żeby no jednak zatroszczyć się o młodzież, która, która gdzieś błądzi na współczesnych bezdrożach. Wczoraj mówiłem o tej, o tej wzajemnej trosce, odwołując się do słów Phila Bosmansa. I to jest, to jest prawda, tak. Bóg, Bóg chce, żebyśmy się o siebie nawzajem troszczyli, daje nam to przykazanie miłości, miłości wzajemnej, miłości właściwie wszystkich ludzi, bo zobaczcie, jeżeli spojrzymy na to przykazanie miłości, to ono obejmuje każdego człowieka. Począwszy od mnie samego, bo mam miłować bliźniego jak siebie samego, a więc siebie też mam miłować. Oczywiście mam miłować bliźniego, mam miłować również nieprzyjaciół, a więc tych, którzy nie są dla mnie życzliwi. Mamy się nawzajem obdarowywać miłością wzajemną, ale słuchajcie, ta nasza miłość, to nasze zatroskanie o siebie nawzajem, to nasze zauważenie drugiego człowieka, to nasze obdarowywanie drugiego człowieka Jest, jest przede wszystkim zakorzenione w tej fundamentalnej, w tej pierwszej miłości, jaką jest miłość Boga. On nas pierwszy umiłował. I to, że jesteśmy też zdolni miłować Boga, wynika z tego, że On nas pierwszy umiłował. I to jest, słuchajcie, bardzo ważna sprawa i to jest bardzo ważna wiadomość, którą chcę wam powiedzieć, którą wam chcę przekazać, a właściwie powtórzyć, bo o tym dobrze wiecie, że Bóg z każdego z nas umiłował z osobna. Kocha nas jako wspólnotę oczywiście. No, raduje się, kiedy, kiedy się o siebie nawzajem troszczymy, ale On nas zna indywidualnie, zna nas osobiście i kocha nas osobiście tak, jak indywidualnie zna, kocha swojego Syna Jezusa Chrystusa. Przecież znamy to biblijne świadectwo, które Bóg mówi o swoim Synu. To jest mój Syn umiłowany. Tak, Jego słuchajcie, Syn umiłowany. Słuchajcie, a żeby, żeby tak zobrazować, żeby to tak ująć w piękne słowa, to o czym, o czym przed chwilą tak troszeczkę chaotycznie mówiłem, oczywiście posłużę się naszym autorytetem, a mianowicie zerkniemy do tekstu kardynała Ratzingera. I posłuchajcie, posłuchajcie, co kardynał Ratzinger właśnie na ten temat pisze, na temat tego, że Bóg kocha każdego z nas osobno. Posłuchajcie, proszę. Mówimy, że jesteśmy chrześcijanami nie tylko dla siebie samych, ponieważ Bóg chce i potrzebuje naszej służby w historii. Jednakże nie powinniśmy mylnie sądzić, jakoby jednostka była tylko kółkiem w wielkiej maszynerii kosmosu. Owszem, jest prawdą, że Bóg chce wspólnoty ludzkiej i wzajemnej zależności poszczególnych ludzi od siebie. Lecz jest także prawdą, że zna każdego człowieka z osobna i miłuje go. Jezus Chrystus, Syn Boga i Syn Człowieczy, w którym dokonał się ostateczny przełom dziejów w kierunku zjednoczenia człowieka z Bogiem, był jednostką, osobą narodzoną z ludzkiej matki. Przeżył swoje jednostkowe życie, posiadał swe indywidualne, własne oblicze i zmarł swoją śmiercią. Jest to zgorszeniem, w cudzysłowie zgorszeniem, pisze kardynał Ratzinger. Jest to zgorszeniem i zarazem wielkością chrześcijańskiej nowiny, że los całej historii, nasz los, los ludzkości jest zależny od jednostki, od Jezusa z Nazaretu.
W jego osobie są wyraźnie ukazane obie te rzeczy, a mianowicie jak ludzie powiązani są wzajemnie ze sobą jako rodzina ludzka oraz jaką wartością dla Boga jest właśnie w tej ludzkiej wspólnocie każdy pojedynczy człowiek. Bóg zna i kocha każdego z nas z osobna. Obie te rzeczy wewnętrznie nas dotykają. Powinniśmy bowiem z jednej strony posiadać chrześcijański zmysł życia dla innych, z drugiej strony zaś powinien nas napawać radością fakt, że Bóg mnie osobiście kocha, mnie, konkretnego człowieka, że kocha każdego, kto ma oblicze człowiecze, choćby to było oblicze najbardziej zbezczeszczone. Piękne słowa, słuchajcie, nie? To jest po raz kolejny, to powiem, wielokrotnie o tym mówię, to jest geniusz, geniusz kardynała Ratzingera. Bóg kocha każdego człowieka, kocha mnie osobiście, kocha każdego, kto ma oblicze człowiecze, uwaga, choćby to było oblicze najbardziej zbezczeszczone. Nie ma człowieka, którego Bóg by nie kochał. Nie ma. Są ludzie, którzy w tę miłość nie wierzą. Są ludzie, którzy tę miłość odrzucili. Są ludzie, którzy tę miłość zbezcześcili. Ale nie ma ludzi, których Bóg nie kocha. A skoro nie ma ludzi, których Bóg nie kocha, to mnie też kocha, słuchajcie. I mnie kocha, i ciebie kocha. A skoro kocha, to chce twojego szczęścia. A nad, największym twoim szczęściem będzie to, jeżeli będziesz z Nim przebywał tam w niebie. A więc Bóg zrobi wszystko, słuchajcie, bo kocha. Bóg zrobi wszystko, żebyśmy byli w niebie. Bo kocha każdego z nas. Jak to zrobi, nie wiem. Dla każdego z nas ma osobną drogę. Tak samo jak każdego z nas zna indywidualnie, jak każdego z nas kocha indywidualnie, tak dla każdego z nas ma indywidualną drogę. Ale ta droga wiedzie do nieba. To co, pomódlmy się na koniec, żebyśmy tą, do, tą Bożą drogą szli przez życie, żebyśmy dali się pociągnąć tej Bożej miłości, żebyśmy nie ścigali się z tą miłością, żebyśmy, żebyśmy jej nie kwestionowali, nie odrzucali, nie wątpili w nią, chociaż być, być może niejednokrotnie sytuacje życiowe powodują, że no gdzieś tam się jakaś wątpliwość rodzi, czy, czy wobec tych, czy tamtych doświadczeń mogę powiedzieć, że Bóg mnie kocha? Tak, kocha.
Tak kocha. O to, żebyśmy w tę miłość wierzyli na koniec dnia. Pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Dzięki za dzisiejsze spotkanie, dzięki za, za wszystkie słowa życzliwości, dzięki za waszą modlitwę, a za waszą obecność dzisiaj jeszcze raz wielkie, wielkie Bóg zapłać. Dobrej, spokojnej, błogosławionej nocy życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia pewnie jutro. Mam nadzieję, że coś się uda nagrać.